Ewunia, a czemu jeszcze ty ryby nie skrobiesz? Ja już z rana na rybach byłem, przyjechałem i szybciej się bierz za skrobanie, bo już tak jeść się chce, że nie mogę wytrzymać.
A co to jest?
No jak to co? Ryby. Szczupak, zobacz jaki duży. I okoń, nie? Szybciej, bo tak jeść się chce.
Ale teraz jest yy, yy, ten równouprawnienie, że i mężczyźni skrobią, a nie tylko kobiety.
Je, je. Mężczyźni łowią, a kobiety skrobią. Zawsze tak było i będzie. Ewunia, ty lepiej nic nie zmieniajmy. Niech tak zostanie.
A ja ręce pobrudzę, w ten spokój.
Dobra, masz tutaj, Ewunia, ten rękawice. Jak pobrudzisz ręce, masz rękawice. I ty bierz się do roboty i się nie obijaj.
A muszę skrobać, a ty nie możesz?
Ale jeść się chce, kochana. Ko... Wiesz, jeszcze ja rano nic nie jadłem, nie?
No to, to, ci, to trzeba było nad jeziorem wziąć e, ten nad ogniskiem se uwędzić.
Mówię, złapię rybki, Ewunia usmaży, to ja zjem. A gdzie? Nad jeziorem nie ma czasu, bo się łowi.
No ja, ja, jak ja nie lubię ryb skrobać.
No. Ewunia, kiedyś to ja szczupaka jakiego dużego złowiłem, wiesz?
Tak, a co?
No, takiego dużego, że jak złowiłem, to czterech nad jeziorem musieliśmy ten wóz drabiniasty wziąć.
Jakiego?
To w czterech go ledwo załadowałem na ten wóz.
Tak?
No, bardzo duży.
Taki wielki był?
I ty przywiozłem go do domu, ale wiesz, do domu nie wejdzie przez drzwi, nie? To ja, a już tak noc już prawie była, to ja mówię, to wezmę go do stodoły, wiesz, po, postawię z tym wozem, nie?
No. No.
Aż ogon, wiesz, aż zwisał z tego wozu drabiniastego, taki duży, no.
Ale, ale wielki jaki był.
No. I ty, rano potem wchodzę do stodoły, a patrzę, a tam tylko te same ości zostały z niego.
No. <laughs> To jaka, jaki to był szczupak, że same osie?
Ko patrzę ten, a to go ten, ko kot go zjadł.
Kot? To, je, to co to był za szczupak, że kot?
No. No.
<laughs> Ja, ty to tak mnie oszukujesz, takie bajki opowiadasz, że ojejku.
<laughs> Zo. No. Widzisz, Ewunia, jak kiedyś to były czasy, nie?
No. Tak, bardzo dobre, no.
No.
Oj, ty Jerzy, Jerzy, ty to e, tak mnie zawsze oszukasz, tak mnie wkręcisz, że, że strach sły, słuchać.
I co? Będziemy smażyć? Smażyć, nie? Smażony najlepszy, nie?
Tak.
To idę ten patelnię wezmę. I co tam przygotować mąkę, tak?
E, Mąkę i olej.
Mąkę i olej, tak? I co?
I sól.
A, i co, cukier?
Ja, jaki cukier? Sól.
A, sól.
No.
No dobrze, Wunia, to idę. A ty tam już to kończ, nie?
Właśnie, ty zawsze e, jak do roboty, to tak się migasz, tak ten, aby tylko nie robić, aby tylko nie robić.
Się cieszę, złowiłem i że będziesz miała co jeść. No.
Tak, akurat mi, wiesz, y, się marzyły taka świeża rybka.
No.
No.
Dobrze, Wunia, no to ja idę.
No to idź.